Czy ma pan, pani ponad sześćdziesiąt lat i codziennie przyjmuje suplementy, wierząc, że chroni pan, pani swoje serce? Proszę natychmiast przestać. To, co ujawnię w ciągu najbliższych minut, może dosłownie uratować pana, pani życie. Jako specjalista kardiologii geriatrycznej z ponad piętnastoletnim doświadczeniem, widziałem tysiące starszych pacjentów, którzy trafiali do mojego gabinetu z poważnymi problemami kardiologicznymi, spowodowanymi właśnie tym, co uważali za zdrowe. Najbardziej szokujące jest to, że siedemdziesiąt trzy procent z nich przyjmowało suplementy kupione bez recepty, ufając pustym obietnicom. Jeśli ogląda pan, pani to teraz, obiecuję, że po zakończeniu tego filmu będzie pan, pani posiadać dokładną wiedzę, aby zidentyfikować i wyeliminować pięć najniebezpieczniejszych suplementów, które po cichu niszczą serca osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. Zacznijmy natychmiast, ponieważ każda minuta ma znaczenie, gdy mówimy o zdrowiu pana, pani serca. Pierwszą śmiertelną pułapką suplementów atakujących serca osób starszych są naturalne energetyki z kofeiną i ukrytymi stymulantami. Budzi się pan, pani, zmęczony, a bez energii do codziennych czynności, a ten naturalny kompleks witaminowy obiecuje przywrócić witalność. Ale oto szokująca prawda, której branża nie chce, aby pan, pani znał, a ponad osiemdziesiąt dwa procent suplementów energetycznych zawiera dawki kofeiny odpowiadające czterech filiżankom espresso, ale ukryte pod nazwami takimi jak guarana, skoncentrowana zielona herbata czy yerba mate. Proszę sobie wyobrazić serce jako silnik. W wieku sześćdziesięciu do siedemdziesięciu lat ten silnik przejechał już miliony kilometrów. Teraz proszę sobie wyobrazić wlewanie wysokooktanowego paliwa do silnika, który wymaga delikatnej pielęgnacji i konserwacji. Rezultat? Kołatanie serca, arytmię i przeciążenie serca. Pamiętam pacjentkę, nazwijmy ją panią Marią, lat siedemdziesiąt dwa, która trafiła do szpitala z sercem bijącym jak oszalały bęben. Religijnie przyjmowała swój energetyczny kompleks witaminowy przez trzy lata. Kiedy przeanalizowaliśmy skład, odkryliśmy trzysta pięćdziesiąt miligramów ukrytej kofeiny w jednej dawce. Jej serce pracowało podwójnie, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dążenie do perfekcyjnego zdrowia może stać się cichą pułapką dla pana, pani serca. To pierwsza bolesna prawda, którą muszę się z panem, panią podzielić. Ale rozwiązanie jest prostsze niż pan, pani sobie wyobraża. Proszę zamienić te sztuczne energetyki na trzydziestominutowy spacer rano. Pana, pani ciało wyprodukuje naturalne endorfiny, nie obciążając serca. Proszę włączyć płatki owsiane do śniadania, bataty do obiadu. Węglowodany złożone dostarczają zrównoważonej energii bez ryzyka.
Jeśli nadal potrzebuje pan, pani dodatkowego zastrzyku energii, proszę skonsultować się z dietetykiem, aby zidentyfikować rzeczywiste niedobory. Często zmęczenie wynika z braku żelaza lub witaminy B dwanaście, łatwo korygowalnych odpowiednią dietą lub specyficzną suplementacją pod nadzorem. Ale jeśli myślał a pan, pani, że kofeina to jedyny stymulant ukryty w suplementach, proszę poczekać, aż odkryje pan, pani, co wapń na mocne kości może naprawdę robić z pana, pani tętnicami. Prawda jest przerażająca i całkowicie zmieni sposób, w jaki pan, pani postrzega te pozornie nieszkodliwe białe tabletki. Druga śmiertelna pułapka to cudowne lekarstwo w postaci nadmiaru wapnia i witaminy D. Wszyscy mówią, że po sześćdziesiątym roku życia potrzebuje pan, pani wapnia na mocne kości. I to prawda, potrzebuje pan, pani. Ale oto, czego nikt nie mówi. Kiedy przyjmuje pan, pani suplementy wapnia bez witaminy K dwa, ten minerał nie trafia do kości. Osadza się bezpośrednio w tętnicach. Ostatnie badania opublikowane w British Medical Journal pokazują, że nadmierne spożycie wapnia może zwiększyć ryzyko incydentów sercowo-naczyniowych nawet o dwadzieścia dwa procent u osób starszych. Proszę sobie teraz wyobrazić pana, pani tętnicę. Wcześniej elastyczne jak nowe gumowe węże, pozwalające krwi swobodnie przepływać. Teraz proszę sobie wyobrazić te same tętnice stwardniałe, z osadami wapnia tworzącymi blaszki jak stare rury z nagromadzoną rdzą. Czy odczuwa pan, pani ból w klatce piersiowej podczas wchodzenia po schodach? Ten brak tchu, który przypisuje pan, pani wiekowi? Może to być źle ukierunkowany wapń zwężający pana, pani tętnicę, zmuszający serce do pompowania z podwójną siłą, aby przepchnąć krew przez coraz mniejsze przejścia. Zalecana dawka wapnia dla osób starszych to tysiąc dwieście miligramów dziennie, ale większość już spożywa osiemset miligramów poprzez dietę. Kiedy dodaje pan, pani suplement tysiąc miligramów, tworzy pan, pani kardionaczyniową tykającą bombę. Rozwiązanie? Proszę priorytetowo traktować wapń z pożywienia. Brokuły, jarmuż, szpinak, naturalny jogurt. Jedna filiżanka gotowanego jarmużu zawiera sto siedemdziesiąt miligramów biodostępnego wapnia. Trzy porcje ciemnozielonych warzyw dziennie zaspokajają połowę pana, pani zapotrzebowania. Jeśli potrzebuje pan, pani suplementacji, nigdy nie robić tego bez witaminy K dwa. Jest to G P S, który kieruje wapń do kości, a nie do tętnic. Proszę omówić z lekarzem idealną dawkę, zazwyczaj dwieście miligramów K dwa na każde tysiąc miligramów wapnia. A jeśli pomysł, że więcej witamin jest zawsze lepsze, nadal wydaje się logiczny, proszę przygotować się na szokującą prawdę o tym, jak pana, pani potężne przeciwutleniacze mogą przyspieszać starzenie się serca. Następny suplement na liście jest jednym z najlepiej sprzedających się, a także jednym z najniebezpieczniejszych. Trzecia śmiertelna pułapka to silne przeciwutleniacze w dużych dawkach witamin A, E i beta-karotenu. Branża sprzedała ideę, że megadawki witamin zwalczają starzenie. Ale proszę uważnie posłuchać tego niszczycielskiego naukowego odkrycia. Kiedy przyjmuje pan, pani witaminę E powyżej czterystu I U dziennie, przestaje ona być przeciwutleniaczem i staje się prooksydantem. Oznacza to, że zamiast chronić pana, pani komórki, niszczy je. Badanie przeprowadzone na trzydziestu pięciu tysiącach pięciuset trzydziestu trzech mężczyznach, opublikowane w Journal of American Medical Association, wykazało, że suplementacja witaminą E zwiększyła ryzyko raka prostaty o siedemnaście procent. Ale co to ma wspólnego z pana, pani sercem? Wszystko. Stres oksydacyjny spowodowany nadmiarem tych witamin uszkadza wewnętrzną wyściółkę naczyń krwionośnych. Proszę sobie wyobrazić, że bierze pan, pani papier ścierny i szlifuje wnętrze tętnic. Dokładnie to robią megadawki izolowanych witamin. Tworzą mikrouszkodzenia, w których gromadzi się cholesterol, tworząc blaszki, które mogą pęknąć i spowodować zawał serca lub udar. Dążenie do perfekcyjnego zdrowia może stać się cichą pułapką dla pana, pani serca, zwłaszcza gdy wierzy pan, pani, że chroni się pan, pani przeciwutleniaczami. Czy zauważył a pan, pani, że osoby, które jedzą różnorodne owoce i warzywa, rzadko mają problemy z sercem? Ponieważ w naturze witaminy działają w synergii. Pomarańcza ma witaminę C, ale także flawonoidy, błonnik i dziesiątki innych związków, które modulują jej wchłanianie. Prawdziwym rozwiązaniem jest spożywanie pięciu do siedmiu porcji kolorowych owoców i warzyw dziennie. Czerwień pomidora, pomarańcz marchewki, zieleń szpinaku, fiolet bakłażana. Każdy kolor reprezentuje różne przeciwutleniacze działające w harmonii. Jeśli potrzebuje pan, pani zastrzyku przeciwutleniaczy, proszę skupić się na naturalnej witaminie C. Jedna filiżanka czerwonej papryki zawiera sto dziewięćdziesiąt dziewięć gram witaminy C, trzy razy więcej niż pomarańcza. I proszę dodać jeden orzech brazylijski dziennie dla selenu, mistrzowskiego przeciwutleniacza, który regeneruje inne przeciwutleniacze. Może pan, pani myśleć, że widział a już najgorsze, ale ujawnienie prawdy o omega trzy bez nadzoru sprawi, że zakwestionuje pan, pani wszystko, co pan, pani słyszał a o olejach rybnych. Kolejna pułapka jest jeszcze bardziej zdradliwa, ponieważ jest zamaskowana jako ochraniacz serca. Czwarta śmiertelna pułapka to zero cholesterolu z olejami rybnymi i omega trzy bez nadzoru lekarza. Wszyscy mówią, że omega trzy chroni serce. I może chronić, ale może też je zniszczyć. Badania opublikowane w European Heart Journal w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wykazały, że wysokie dawki omega trzy, zwłaszcza powyżej czterech gramów dziennie, zwiększają ryzyko migotania przedsionków nawet o dwadzieścia procent.
Migotanie przedsionków to stan, gdy serce traci rytm, bijąc chaotycznie. Czuje się pan, pani, jakby miał, a pan, pani, ptaka uwięzionego w klatce piersiowej, desperacko trzepoczącego skrzydłami. Ta arytmia pięciokrotnie zwiększa ryzyko udaru. Znam przypadek pana Jana, lat sześćdziesiąt osiem, który przyjmował sześć kapsułek oleju rybnego dziennie, ponieważ przeczytał w internecie, że oczyszcza on tętnicę. Myślał, że im więcej, tym lepiej. Po dwa latach zaczął odczuwać, jak serce szwankuje, pomija uderzenia, przyspiesza bez powodu. Podczas porannego spaceru jego serce przyspieszyło do stu osiemdziesięciu uderzeń na minutę i nie wracało do normy. W szpitalu odkryliśmy ciężkie migotanie przedsionków. Nadmiar omega trzy zmienił przewodnictwo elektryczne serca. Dziś żyje z rozrusznikiem serca i gorzko żałuje, że nie szukał a porady. Problem nie leży w samym omega trzy, ale w dawce i jakości. Wiele tanich suplementów zawiera rtęć i inne metale ciężkie, które gromadzą się w organizmie. Ponadto omega trzy rozrzedza krew. Jeśli już przyjmuje pan, pani aspirynę lub leki przeciwzakrzepowe, stwarza pan, pani ryzyko krwotoku. Bezpieczną alternatywą jest włączenie tłustych ryb do diety dwa do trzech razy w tygodniu. Sardynki, dziki łosoś, tuńczyk. Porcja sto gramów sardynek dostarcza jeden i pół wysokiej jakości omega trzy, bez ryzyka. Jeśli potrzebuje pan, pani suplementacji, proszę najpierw wykonać badania krzepliwości krwi. Proszę monitorować elektrokardiogramem co sześć miesięcy. Proszę używać certyfikowanych marek wolnych od metali ciężkich. I nigdy, przenigdy nie przekraczać dwa gram dziennie bez ścisłego nadzoru lekarza. Ale jeśli nadal myśli pan, pani, że widział a już wszystko o niebezpiecznych suplementach, proszę się przygotować. Ostatnia pułapka na naszej liście jest najbardziej kusząca i śmiertelna ze wszystkich. Obietnica wiecznej młodości kryje najbardziej zdradliwą truciznę dla serc osób starszych. Piąta i najbardziej śmiertelna pułapka to suplementy ziołowe i egzotyczne ekstrakty wiecznej młodości. Ginkgo biloba, żeń-szeń koreański, ashwagandha, różeniec górski. Egzotyczne nazwy, które obiecują odwrócić zegar biologiczny. Ale oto przerażająca prawda, której branża warta sto pięćdziesiąt miliardów dolarów nie chce, aby pan, pani znał a. Te ekstrakty bezpośrednio kolidują z lekami na serce. Jeśli przyjmuje pan, pani leki na ciśnienie, leki przeciwzakrzepowe, statyny lub jakiekolwiek leki na serce i używa pan, pani tych suplementów, tworzy pan, pani chemiczną ruletkę w swoim organizmie. Ginkgo biloba na przykład może zwiększyć działanie leków przeciwzakrzepowych nawet o trzydzieści osiem procent, powodując krwotoki wewnętrzne. Proszę sobie wyobrazić krew rzadką jak woda, niezdolną do krzepnięcia. Małe skaleczenie, które nie przestaje krwawić. Upadek, który powoduje masywny krwiak wewnętrzny.
Cichy krwotok mózgowy, który zaczyna się od bólu głowy i kończy udarem krwotocznym. Dążenie do perfekcyjnego zdrowia może stać się cichą pułapką dla pana, pani serca, zwłaszcza gdy miesza pan, pani nieznane z niezbędnym. Żeń-szeń może podnieść ciśnienie krwi nawet o piętnaście punktów. Dla kogoś, kto już ma wysokie ciśnienie, to różnica między kontrolą a kryzysem nadciśnieniowym. Czy odczuwa pan, pani pulsujący ból w karku? Niewyraźne widzenie? Mogą to być pana, pani naturalne suplementy, które podnoszą ciśnienie do niebezpiecznych poziomów. Jeszcze gorsze są zastrzeżone mieszanki, koktajle z dziesięciu do piętnastu różnych ziół. Niemożliwe jest przewidzenie interakcji. To jak mieszanie różnych środków czyszczących. Oddzielnie są bezpieczne, razem tworzą toksyczny gaz. Ponad pięćdziesiąt tysięcy hospitalizacji rocznie w Stanach Zjednoczonych jest spowodowanych niepożądanymi reakcjami na suplementy. Osoby starsze stanowią sześćdziesiąt pięć procent tych ofiar ze względu na wolniejszy metabolizm i liczne leki. Prawdziwe źródło młodości nie tkwi w egzotycznych pigułkach. Tkwi w prostych i sprawdzonych nawykach. Proszę spać siedem do ośmiu godzin na dobę. Głęboki sen regeneruje serce, usuwa toksyny z mózgu, równoważy hormony. Proszę praktykować medytację dziesięć minut dziennie. Redukuje kortyzol, hormon stresu, który wywołuje stany zapalne w tętnicach. Proszę rozwijać hobby, które przynoszą radość. Prawdziwe szczęście uwalnia oksytocynę, hormon chroniący serce. Jeśli mimo to chce pan, pani wypróbować jakiś suplement ziołowy, proszę zabrać butelkę do lekarza. Proszę poprosić o sprawdzenie interakcji w systemie. Proszę zacząć od jednej czwartej zalecanej dawki. Proszę obserwować reakcję przez trzydzieści dni przed zwiększeniem. Jeśli dotarł a pan, pani aż tutaj, to dlatego, że zdrowie pana, pani serca jest absolutnym priorytetem. Chcę teraz wiedzieć, ile ma pan, pani lat i z jakiego miasta pan, pani ogląda. Proszę wpisać swój wiek i miasto w komentarzach. Wspólnie sprawdzimy, ile osób jest w tej misji ochrony naszego serca. Teraz połączę wszystkie punkty tego transformującego odkrycia. Pamięta pan, pani, kiedy zaczęliśmy mówić o ślepej wierze w suplementy? Odkrył a pan, pani, że naturalny energetyk to bomba kofeinowa, wapń bez K dwa zwapnia tętnice, megadawki witamin utleniają komórki, nadmiar omega trzy zakłóca rytm serca, a egzotyczne ekstrakty sabotują kluczowe leki. Dążenie do perfekcyjnego zdrowia może stać się cichą pułapką dla pana, pani serca. Ale teraz ma pan, pani mapę, jak uciec z tej pułapki. Proszę sobie wyobrazić, że budzi się pan, pani jutro z absolutną pewnością, że każdy wybór, którego pan, pani dokonuje, naprawdę chroni pana, pani serce. Proszę sobie wyobrazić siebie za dziesięć lat. Silnego, on, niezależnego, on, bawiącego, on się z wnukami, podróżującego, on, żyjącego, on w pełni. Ta przyszłość zaczyna się od decyzji, które pan, pani podejmuje dzisiaj. Pana, pani serce biło około dwóch i pół miliarda razy do dziś. Każde uderzenie było darem, szansą na życie, kochanie, realizację. Niech puste obietnice w ładnych butelkach nie ukradną kolejnych miliardów uderzeń, które jeszcze przed panem, panią. Wiedza, którą pan, pani dziś zdobył, a to czysta moc. Moc do kwestionowania, badania, świadomego wyboru. Nie potrzebuje pan, pani magicznych pigułek. Potrzebuje pan, pani prawdziwych informacji, zbilansowanej diety, codziennego ruchu, regenerującego snu i prawdziwej radości. Teraz czas działać. Proszę wziąć wszystkie swoje suplementy, włożyć je do torby i zabrać na następną wizytę lekarską. Proszę poprosić o przejrzenie ich jeden po drugim. Proszę wyeliminować niepotrzebne, dostosować niezbędne. Proszę udostępnić ten film teraz przynajmniej jednej osobie, którą pan, pani kocha. Może to być pana, pani brat, przyjaciółka ze spacerów, sąsiad. Każde udostępnienie może uratować życie. Proszę zasubskrybować kanał i aktywować dzwonek, aby otrzymywać tygodniowe powiadomienia, które chronią pana, pani zdrowie. Która z tych pięciu prawd najbardziej pana, panią zaskoczyła? Proszę odpowiedzieć w komentarzach. Pana, pani. Doświadczenie może ostrzec innych w podobnej sytuacji. Jeśli te informacje były wartościowe, proszę zostawić łapkę w górę. Pomaga to filmowi dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują tego odkrycia. Proszę zawsze pamiętać, pana, pani serce to silnik pana, pani życia. Proszę dbać o nie mądrze, a nie za pomocą obietnic. Z wiedzą, a nie ze strachem. Ze świadomymi wyborami, a nie z magicznymi pigułkami. Treść ma charakter edukacyjny i nie zastępuje konsultacji lekarskiej. Zawsze proszę rozmawiać z lekarzem przed rozpoczęciem lub zaprzestaniem przyjmowania jakichkolwiek suplementów, zwłaszcza jeśli ma pan, pani istniejące wcześniej schorzenia serca. Pana, pani podróż w kierunku silniejszego i chronionego serca zaczyna się teraz. A ja będę tu, tydzień po tygodniu, dzieląc się prawdami, których branża nie chce, aby pan, pani znał a, ponieważ zasługuje pan, pani na to, aby żyć każdego dnia z prawdziwą, a nie sztuczną witalnością. Do następnego filmu dbaj o siebie mądrze.